Dawać Poppy Playtime Chapter pięć! Czekam już na tyle długo na Poppy Playtime Chapter pięć, że mam ochotę zagrać w jakiś dobry plush horror. I teraz wyszło demo Rainbow Gate. Zobaczymy, o co tutaj chodzi. A ja was witam, moi drodzy. Kolejny odcinek Urokiego Dogiego. Baby. Unreal Engine! O, do, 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 zezwalajcie, zezwalajcie. Jezu, głośne to. A! Mamy piątego marca dwa tysiące... A my zaczynamy sobie nową grę. Mamy mail? Dzień dobry. Drugi mister Miller. O, a jestem Sarah Johnson, okej. Chciałabym ciebie zatrudnić, żebyś zajął się sprawą zaginięcia mojego brata Michaela Johnsona. Jak, jakiś Zbyszek Kowalski. Eee, who vanished without a trace. Bez śladu zaginął dwa tygodnie temu. Wow. Pewnie, pewnie zaginął w Rainbow Gate'cie, w tej placówce przeklętej całej. Zadecydowałem się iść do Rainbow Gate. Okej, żeby poznać prawdę o zaginięciu. Boję się, boję się, chcę, chcę dobry jakiś maskot horror. Ja wiem, że jest ich mało na rynku, ale ja nie chcę jakiegoś slopa, naprawdę. Do not enter, oh. Okej, F P S-ów mam sto piętnaście, to oznacza tylko tyle, że jest za głośno. E, tak, rzeczy zupełnie niepowiązane, co powiedziałem właśnie, ale tak, jest za głośno.
So this is it.
I wygląda to dobrze.
Rainbow Gate. It looks even worse than the
Co jest z tą pogodą? Jezu Chryste. Dla mnie dużą zbrodnią jest to, że myszki nie mogę mm, zmienić, w sensie jeżeli chodzi o szybkość poruszania się. Rainbow Gate, U F O. Co to za miś Haribo? Beware. Ale co, mam się jego bebzola obawiać? On mnie zje tym bebzolem? I wysra tyłkiem? O co tutaj chodzi? Ja mam... A, ja mam skoczyć, o! Tej! Wygląda ładnie. Ale to znowu może być gra na zasadzie, że wygląda ładnie po na Unrealu piątce, a mechanika to będzie koszmar. Eee, excuse me? Co się tutaj mam znaleźć? He? To ja mam się wrócić? Jednak nie. A, a może faktycznie jakiś klucz mam znaleźć? O, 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 tędy, tędy, tędy. Dobra, Jezu, jaki to jest Battlefield y, plush horror. A ten, a może tu będzie coś? Kartka jakaś? Nie, mogę kucać, wychylać się nie mogę. O co, o co tutaj chodzi? Eee, crouch. Wchodzimy do środka placówki. No dobra, przyznam, że to ładnie wygląda, chociaż zupełnie nie ma żadnych elementów horrorków. Jakby to był Counter-Strike trzy na Unrealu. Rainbow Gate, jej! Mamy śmieci jakieś. Szkiełko, hell, interact.
Na razie to po prostu idziemy przed siebie i nic więcej. O, jest kapucz. Okulary? Glasses.
What's this?
Wow, to są okulary!
Glasses.
O, o, biorę, biorę. Nie, a, nie mogę wziąć. Super. A, a to jest, nie wiem, to jest cegła, a to jest puszka. Ma taką samą wartość. Obecnie. Gruz. A, tędy. Ja, ja się trochę czuję, jakbym z jakiegoś bodycama grał. W sensie podoba mi się to sterowanie. Leciutki head bobbing. Cześć, kolego. Co u ciebie? Interact. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł klikać tobie coś. Co się ukrywa na końcu tęczy? Nie wiem.
What the hell is going on?
Skittlesy. O, o, um. Czyli dobrze rozumiem, że jestem detektywem, który został zatrudniony, żeby <clears throat> przebadać zaginięcie jakiegoś chłopa. I my jesteśmy jednocześnie takim debilem, który daje się zaciągnąć w taką pułapkę. Okej. Brzmi fair. Brzmi kuźwa fair. Dobra, jest loading, teraz będziemy faktycznie w placówce, czy jak? Czemu słyszę jakiś oddech ciągle w słuchawce? <laughs> Co jest?
Uh,
piątego marca, ten sam dzień, kaseta. Uuu.
where am I?
Gdzie jestem?
What happened?
Kogo my się pytamy? What happened? Czy... Błagam, nie gadajcie, że to jest A I głos. Pod tabem jest inventory, no to takie typowe. Eee... Okej. Czemu ja słyszę oddech jakiś? Ja włączyłem to T V?
A wonderland you will never forget.
A.
You have been chosen to join our little game.
Siema?
The rules are simple. Just collect all seven rainbow coins, and then we'll meet at the end of the rainbow.
Seven Rainbow Coins.
Good luck. <laughs> Oh, almost forgot something.
To wygląda jak A I.
We've installed a special device on your head. It will record your wonderful adventures, and it'll even help with your vision, you know?
Znaczy to to jest na, na bank A I. Oh god.
Pretty neat. And just a little heads up, you really shouldn't try to take it off, because if you do, a special mechanism will kick in and your head will end up like a smoothie. <laughs> Bye! <laughs>
Czy to jest ten właściciel tej miejscówy? Kod jeden jeden pięć zero. A, to pewnie o to tutaj chodzi. jeden jeden pięć zero. Mm, <clears throat> odnośnie A I, ja mam mieszane odczucia, bo e, jestem w stanie zrozumieć, jeżeli to jest jeden mały twórca, nie jakieś studio. Zrozummy to się dobrze, że nie chodzi mi o studia e, gamingowe, które mają budżety większe, ale jeżeli to jest jeden twórca, To kurde, z tym A I mam fifty fifty myślenie. Jakby mogę przymknąć oko, ale jeżeli to jest totalnie na gotowcach i na A I wszystko zrobione, to oczywiście, że nie. Fajnie byłoby mieć inwencję twórczą, ale jeżeli jest częściowo użyte to A I, no to tam przymykam to oko. Dajcie znać, co wy sądzicie o użyciu A I. Co ja tutaj robię? Co, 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 co ja mam zrobić? Przejść po prostu? Nie no, tego... To brzmi, jakby tam bomba była jakaś? Czy... Czemu ja słyszę swój oddech tak? Przez to urządzenie, które mam tak na sobie? O, światełko zapaliłem. Aha, tu gaszę. To tu, to, to jest pozapalane? Nie no, coś ma tu być, czy... A, a po prostu przejście i tyle. Pff. I, i nic więcej. Dobry. Rainbow Gate. A... Na razie jest tak dosyć pustawo. W sensie to jest tylko demo, więc nie będziemy zbierać żadnych siedmiu monet. Może co najwyżej jedną. Co to, co to jest? Dokument dodany został. Red door. Okej. Emergency exit. Ta, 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 ta. Dobra, jakaś informacja po prostu o... A, bo tu zamknięcie było takie. O, slajd. A tu nie przejdę, bo od drugiej strony zamknięte, tak? Cześć, grubas. <laughs> Nie po... Ja pierdzielę. Da dałem się na najprostszy trik świata. Po prostu się dałem. A, tam nie wskoczę. O, chciałem akurat kawę wziąć. Chciałem już powoli wziąć kawę się napić. Tak się dałem jak małe dziecko. O, otwiera się. Siema, Haribo? Cześć, czy ty będziesz nas gonił tu? Co za prezent to dla mnie? O, ja łapę wsadzam. O. Czy to mi utnie łapę? A nie, dało jakieś znamie. Mam jakieś znamie teraz. O, jest tikecik. Jaki to jest? Yellow keycard. Eee, no dobra, po prostu do otwierania... Aha, tych przejść tutaj.
Oh, you're late. The party ended a long time ago.
Spoko, dzieciaku, idź mi stąd. A tutaj co mamy? Chłopczyka, dziewczynka, to jest takie typowe... Druga wojna światowa style. I miś Haribo. Czy mogę o tak po prostu przejść? A, muszę o tak użyć. Dzięki! Świeci ci się siusiak. Chyba, chyba masz światełko z siusiaka. No, dobra, nie, nieważne, ja tam nie idę. Nie będę sprawdzał mu. Pachołki.
Ciekawe, czy muzyczka też jest A I. Wydaje mi się, że głosy mogą być z użyciem A I. There is no any keycard in inventory. Czyli muszę keycarda znaleźć, a keycard chyba elevator card B. Idealnie. Coś na ziemi więcej. O, to ciekawe, że szafki można sobie sprawdzać. Apteczka? Nic nie ma. Nie, to, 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 to zupełnie nic. Okej. To poproszę keycard B. I jedziemy, nie wiem absolutnie gdzie. <laughs> Ile tu jest pięter? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A to ja mam wybrać, czy... Nie, po prostu B. Okej. Okay. Bardzo dobrze, jedziemy sobie. Tak, tak, tak. Smile, you're on a C C T V. Cześć. Okej. A, bo schodami nie pójdziemy. Klatka schodowa. Ciebie ujeżdżać nie mogę, bo to... To wygląda spoko. Ogółem wygląd gry jest naprawdę spoko. Chippy Chapa. To, to... Chippy Chapa, co to jest? Czemu jedno i drugie wygląda tak samo? The fuck? Te obrazki. Kurczę, każdy, każdy wygląda w podobnym stylu. Dobra, bo ja już tu mało co widzę. Dziewczynko, pomóż mi! Czemu świeci ci się... Dobra, nieważne. Idziemy sobie tutaj. Cześć kolego z początku, który zagazowałeś mnie, zrobiłeś takiego pierda.
Run quickly. The moon is full, and the wolf is about to hunt.
Oho, minigra?
Don't worry, the two little rabbit siblings, Chippy and Choppa, will help guide you. But be careful!
Chippy i Chapa mi pomogą.
Choppa is a liar. If you're ready, press the button to start the game.
A który to Chapa? Ch- Chapa jest oszustem, tak? Czyli będą mi pomagać, żebym się wydostał. Ale oni tak samo wyglądają! To może o to chodzi w tym joke'u, w tym żarcie. Który to Chapa? Nie no, oni są tacy sami. Chippy? Próbuję tak... A, rękawiczka, dobra. Yy, czyli czerwone rękawiczki złe. Okej, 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 okej. I będzie nas gonił wilk? O Jezu, co to jest? Yo, start? Czyli w lewo idziemy. Bo Czapa już mnie tutaj ciula robi. Siema, wilczku. Hej! Nieważne gdzie pobiegniesz. Może być w lewo, może być w prawo. Przeżyjesz lub umrzesz. To i tak trafisz w moje, no, pazurki po prostu. Rozstrzępię cię.
Okej, anim- animacje są spoko w tej grze. Faktycznie takie animatronikowe. No, lewo, prawo, no. A bo to jest cutscenka. A już się skończyła cutscenka. Okej, w lewo. W lewo.
Fuck!
Tędy.
Fuck!
Tędy. Tędy. Czerwone kłamią, czerwone kłamią. A, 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 a bo ja nie dedłem jeszcze.
Bastard!
A, bo ja taką zwrotkę zrobiłem. Dobra, e, e, ciekawa rzecz, że nie dedłem.
Are you hurt? Take this. It can help you.
Auto-injector. Co to jest? To jest apteczka taka? Emergency Life Saving Injector Portable. A, użyć... Czyli H używamy. A, i mam full H P. Ej, dobra, czyli tu jest system H P, a nie, że na jeden cios i, i mnie rozwala. Um, danger lies ahead, step carefully. Co tam jest? A bo to da... To dalej! Wow, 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 ale... Aha. Eee, a bo oni wspólnie... Au! W co ja wpadłem? W minę jakąś. A ja w jakieś miny wpadałem. Boże, ja tych min nie widziałem zupełnie. To, to, dobry jestem. Naj, najlepszy. Aha, i tutaj jeszcze raz jesteśmy. To w lewo. Tu w prawo.
Shit, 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 shit!
Tu w lewo. Nie! A czy on sam nie może dednąć? Wpadając w te miny? Żółte, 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 żółte. No, o dobra. Już myślałem, że mi się nie uda. Tu, tu jeszcze miny są, uwaga.
Shit. I'm not dead. I'm not dead, you hear me?
Hi there. My name is Yo-Yo.
A do kogo my mówimy to? Cześć, Jojo.
Nice to meet you.
Miło cię poznać, masz owłosiony brzuch, nie będę ci się na niego gapił. Do kogo my mówiliśmy, że no tak, tak do siebie dla pewności? Nie umarłem jeszcze, jeszcze nie, nie żyję. O!
Fuck.
To jest chyba ten koleś, którego mieliśmy szukać? Eee. To takie bez, bezjajowe było. Cześć.
Wow. I thought you'd be wolf dinner for sure. Great job not getting lost and escaping.
Też tak myślałem, że będę jego posiłkiem.
Here, take your rainbow coin as a reward.
Okej, animacje mi się dają, animacje są spoko w tej grze. Jeżeli to jeden twórca faktycznie robił, to animacje są spoko. Fabuła wiadomo, że to będzie kolejny plush horror, co tu nowego wymyśleć, ale... Ale nie wygląda to jakoś mega źle. Tędy nie przejdę, dobra. Siemanko. Co, coś jeszcze mam w ekwipunku? Nie no, mamy tego Rainbow Gate'a. Coina, czyli w pełnej wersji gry pewnie będzie takich siedem gier. Teraz, teraz tego wilczka pokonaliśmy. I jak będzie siedem monet, to wtedy dopiero Będziemy mogli walczyć. Nie, gdzie ja mam iść? W-, wa-, walczyć z głównym bossem gry. Hmm, tu? Okej. Ale ten wilczek żyje jeszcze. A to jest cutscenka. A e, nie! Quick time event! Co, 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 co ja mam zrobić?
Holy hell, that was close.
Night Vision? Okej, dobra, to to jest interesujące. Czy ja go wyłączyłem po prostu? Under maintenance, no. A ja go wyłączyłem. O, to coś ja mus-, muszę tutaj po ciemku znaleźć. To ja dopiero teraz odkryłem Night Vision? Naprawdę? Aż mi, aż mi oczy bolą od tego Night Vision. E, zanim nic nie będzie. Dobra, skaczemy dalej. No to, to, to mi się podoba akurat. Jest kartka. O, jest, jest y, leczonko. No i wyjdę, tak? Auto-injector. Rainbow Gate, a world of fun you'll never forget. I to, a, <laughs> i to jest y, twórca tego Rainbow Gate'a. Oczywiście, że z ryjcem tego misia z filmiku. Okej, Elias Blackwood w siedemdziesiątym piątym, Pasjonat, bla bla bla. Eee, gdzie ja mam iść? Czy teraz mogę tu? Nie mam keycarda. E? Nie no, H P jest, ale... Coś, coś ja miałem jeszcze podnieść? A tu są szuflady jeszcze. A, dobra. Cyk. Więcej H P? Nie, to nie jest więcej H P. Tego nie wezmę. Okej, zapominam, że ja tu faktycznie mogę sobie... O, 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 o! Co to za lagi? Dlaczego są takie lagi? Dobra, zjechałem totalnie z ustawieniami gry. E, na jakieś mediumy wyłączyłem lumeny i inne takie. Wybaczcie, ale na, nagle zaczęło tutaj świrować wszystko. Teraz mam ładne F P S-y, ale jak zauważyłem, że O B S zaczyna mi świrować i ścinać grę i kamerkę, to, to nie. To sorry. Ten F-, V H S efekt mi akurat się podoba, fajnie jest stworzony. Ej. Dobra, jedyne co straszne w tej grze to faktycznie te głupie tekturki jakieś. Najtańszy trik świata, a daje się na to nabrać.
Wow! Look who it is! Do you remember me? I'm Yo-Yo!
Cześć, Jojo? A bo ty tam byłeś. Cześć, Jojo.
The poor victim. Who is the demon that did this? The killer must definitely be hiding in here. Hunt them down. Point out the killer with the red button.
Aha.
If you're sure, just Them with the green button.
Gotta be kidding me.
Aha, ja muszę zdecydować. A Among Us taki! O! Biedny chłop, ała. A to, to, to zaraz, zaraz, zaraz.
Look at that guy's hand. He's holding a knife. I bet it's him for sure.
Że on? O kurde, to ja tutaj, to ja mam zagadeczkę, kto jest zabójcą.
Killer has to be around here somewhere. Everyone looks suspicious, except for me, of course.
Wszyscy są oprócz mnie
This has got to be a suicide.
podejrzani. A, że musiał sam się ubić. Ja mam wrażenie, że ty, ale to co, mogę więcej niż... A ja mogę więcej niż jedną osobę. A może osoby, co trzymają coś w dłoni? A ty co powiesz?
Looking at it, it's possible that there might be more than one killer.
No na przykład ty, na przykład wasza trójca. Tutaj co, to jest potwierdzenie? A jak zrobię źle, to co wtedy? A nie, czyli źle. Hmm. O kurde, to jak to zrobić? Pan Świniak?
I think he might have just lost consciousness.
Że stracił przytomność? No dobra, a jeżeli odwołamy tych i tylko weźmiemy osoby, które tak psioczą, że...
This has got to be a suicide.
Tak, że samo po prostu stracił tam równowagę.
I think it's probably blue. Uh, no, it has to be navy blue, and then red, and then yellow.
Czyli ty.
Uh, no, it's red again, and then black.
Co ty wymyślasz, chłopie?
It wasn't me. I was just passing by.
Ja tylko przechodziłem.
The stuff in art department might help find the killer. Try asking the blue rabbit how to get into the room.
Blue Rabbit? Aha, że... Że tu. Blue Rabbit?
Looking at it, it's possible that there might be more than one killer.
To o, o ciebie chodzi, żebym zapytał?
The poor victim. Who is the demon that did this?
Dobra, zobaczmy, zobaczmy najpierw, czy to się uda, bo... Nie. No to ja bym ciebie jeszcze dał. Bo ty też tak gadasz odnośnie... No nie. A tu mogę przejść? A ja mogę przejść, okej. Jest żółta farbka. To może ja tu się dowiem, kto jest tym zabójcą i wtedy rozwiążę tę zagadkę. Bo tu faktycznie jest za dużo tych kombinacji. Mm. Mam low battery. A dobra. To ten Night Vision na low battery mi zjada F P S-y totalnie. Dobra, ogarnąłem z powrotem ustawionkę, ale ja już tego Night Vision włączać nie będę, bo to on coś powoduje, taki drop F P S-ów ostry. Tylko szkoda, że po prostu nie mam w zastępstwie latarki jakiejś. A gdzie tu są jakieś odpowiedzi na tamtą zagadkę? How...
How to play hide and seek? Let's play hide and seek with the mascot. A furniture is your best friend. Stay low, stay safe. O, to będę musiał tutaj z kolejnym tym zawalczyć. Z kolejną maskotką. Chyba że to będzie znowu ten wilk. Mm, ale tam nie ma przejścia, nie. A co z rozwiązaniem tamtej zagadki? He? To jest woda. Jo? O, to jest chyba on. I co, ja mam się ukrywać za przeszkodami? O, o. O, o, to jest jakiś krokodyl, co jest? Po ciemku? Dobra, to może być niezły klimacik. Jeżeli faktycznie on będzie mnie tak tutaj... Aha, koniec demo, no w takim momencie! A... Kurde, szkoda, akurat to mogło, to mogło brzmieć fajnie. To mogło brzmieć fajnie, po ciemku taki hide and seek. Jeszcze z tymi wizualiami to w sumie wyglądałoby naprawdę fajnie. No ale dobra, słuchajcie, to było Rainbow Gate, kolejny dziwny maskot horror. Mm. Ma trochę plusów, ma sporo minusów. E, nie wiem, czy będziecie chcieli ewentualnie pełną grę. Zobaczymy, jak to wyjdzie za te pięć dni. Ale cóż, ja wam dzisiaj dziękuję. Trzymajcie się, hej, hej!